Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Rennegat i ja witam was w moim już kolejnym odcinku z serii pod tytułem Zagrajmy w Sąsiedzi z Piekła Rodem Słodka Zemsta do Kandzionek jest dzisiaj po prostu taki w miarę ogarnięty. Dlatego jedziemy z kolejnym po prostu odcinkiem naszego serialu, w którym to wcielamy się w predatora niszczącego jakikolwiek porządek w głowie i w dupie sąsiada. Dlatego jedziemy z tym koksem, drogie robaczki. Mamy tu już piąty odcinek sezonu pierwszego i już niedługo otrzymamy nasi kochani najprawdopodobniej złotą statuetkę, ale tego jeszcze nie mamy po prostu co do tego większej pewności. Mamy obrazek, strzał w okienko, hałaśliwy sąsiad. Jak widzicie, sąsiad gra sobie na fortepianie. Jakby jeszcze miał jakikolwiek talent do prawdziwego grania, a tym bardziej do wstukania w klawisze, żeby tak jakoś wyglądało, no ale niestety, no jak widzicie, no będzie tutaj, bardzo tutaj będzie niedobre granie, więc no. Sąsiad jest zagorzałym fanem piłki nożnej. Nie znosi jedynie, gdy dzieci z podwórka trafiają piłką w jego kuchenne okno. A przecież dzień zapowiadał się tak pięknie. Sąsiad siedział przy pianinie, od czasu do czasu rozkoszując się słodkim zapachem kwiatów. Myślałem, że bezalkoholowym piweczkiem, ale to już pół biedy. Ta sielanka trwałaby zapewne nadal, gdyby nie wszędobylskiej łody. Trzy kropki. Jak widzicie, pułapki 8 na 0, czyli coraz to więcej, coraz to trudniej się dzieje po prostu z dalszym etapem gry. Presji 0%, minimalny presji 70 do ukończenia poziomu. Czas 6 minut i oczywiście wskazówka. Niektóre przedmioty mogą zakłócić rutynowe czynności wykonywane przez sąsiada. Czyli innymi słowy, jeżeli sąsiad wypije piwo z środkami na przeczyszczenie, to od razu pójdzie do kibla i nie będzie robił potem już wszystkich rzeczy po kolei, tak jak normalnie to robił, no więc jazda, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że wszystko tutaj pójdzie w miarę zgodnie z planem i że znowu nie będzie jakiś, nie wiem, półgodzinny odcinek. Sąsiedzi z Piekła Rodem, Joe Team Vienna przedstawia w odcinku Strzał w okienko. Strzał w okienko, byle nie w ścianę. Dobra, mamy torbę. Do kręgli pewnie tam będą kręgle, dokładnie komoda. Aż się chce iść od razu z tą kulą do kręgli na samą górę, jak w sąsiadach w piekle to było w hardcore modzie. Po prostu jedna wielka masakra. Mamy 6 minut, no dobra. Musimy ogarnąć, jak to po prostu ma wyglądać. Weźmy wszystkie przedmioty tutaj w apteczce. Nie ma nic. Sąsiad tutaj krzyczy, a te głupie dzieciaki. Też bym krzyczał, jakby mi tutaj piłka wpadała do okna własnego. Chociaż ja bym im tą piłkę po prostu zabrał. A dopiero potem bym, no wiecie, przebijał albo coś i rzucił im naprawdę kulę do kręgli. Pytanie, szczerze nie mam pojęcia, od czego zacząć. Totalnie. Od zera. Ja wiem, że to będzie błąd. Zobaczymy, czy uda mi się postawić.
Dobra, chodźmy na spokojnie tutaj. Chodźmy na spokojnie, prosimy mamuśkę. Ser pójdzie do roślinki. Ciekawi mi się, czy uda, ale powinienem zdążyć, tak. Zobacz, ej, to jest dobry ten deal. Dobra. Ej, bardzo możliwe, że może się to udać. Dobra, on drze morda te dzieciaki, ale szczerze, czemu on nie biegnie do tego telefonu, tempaku? Ej, ale jak mi się uda za pierwszym razem to zrobić, to będzie kozak, nie? Ja podejrzewam, że tak się może stać. On teraz pójdzie... No? Dobra, pójdzie. O, zobaczył obraz ma... Ej, to dobry sposób jest, nie? Chyba za pierwszym razem się uda. Nawet szczerze wam powiem, że wierzę w to, że się uda. Mimo tego, że zabrałem się troszeczkę za to, jak pies do jeża. Pieszo. A, sąsiad, no nie wącha się śmierdzącej starej roślinki. Trzeba było ją podlewać, a nie teraz marudzić. O! Ej, czy ja brałem... No nie mówcie, że jeszcze jajka. Nie, nie ma tam nic. Dobra, pośliznął się na mydle. Jakby w więzieniu ślizgał się na mydle, no to myślę, że o wiele gorsze rzeczy by się z nim stało, aniżeli tylko upadek na plecy. O wiele gorsze rzeczy by mu się z tymi plecami działo, ale to już nie ma co wnikać, nie jesteśmy w więzieniu, jesteśmy w domu sąsiada, ale w sumie można to interpretować jako więzienie, bo teoretycznie mamy 4 pomieszczenia, do których możemy po prostu tylko i wyłącznie wejść. Mamy jeszcze możliwość wyjścia, ale kurde, nie będzie 100%. Chyba będziemy musieli zacząć od... Tak, to samo, tylko będziemy musieli zacząć od fortepianu, nie? Voila, cella, lej. No, ale 94! 8 na 8, 94, no dobra, to jedziemy da. Dobra, czyli robimy to samo, tyle że musimy zacząć od fortepianu i zobaczymy, czy to przyniesie jakieś większe konkretne skutki. Wejdźmy może od razu do lodówki, czy tam w ogóle coś było w tej lodówce? Szczerze wam powiem, nie pamiętam, moja pamięć już naprawdę zawodzi, to bardzo. A jajka pewnie. Tak, jajka i ser! Jajka i ser, dobra. Mamy ser, aż zajebiste, ja z chęcią zjadł sobie sera. Aż kurczę smaki nabrałem na ser, nie? Po prostu, ale taki wiecie... Pleśniowy, nie? Pleśniowy ser to jest zajebisty ser. On teraz chyba pójdzie do łazienki? Nie mówcie, że on pójdzie do łazienki, bo jak tak, to jesteśmy w pułapce. I on nam zaraz zrobi, kurczę. Będziemy się schylać po mydło. Woody, szykuj się! Będziesz się schylał po mydło. Będziesz albo nie będziesz? Nie będzie, na całe szczęście nie będzie. Dobra, Woody, udało ci się. Ale jakby cię sąsiad dorwał, to mówię, zrobiłby ci takie kuku, że... Ocie pieruna, nie chciałbym być w twojej skórze po prostu.
Pdb, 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 pdb. Patrz, jaki on wkurzony jest. Dobra. I telefon bierzemy oczywiście. Telefon bierzemy oczywiście podstawa, żeby zadzwonić po kilka ton pizzy. Pomalujmy oczywiście flamastrem te nuty. Ten utwór wstrząśnie kiedyś światem. No, Woody, nie wątpię w to. I szczerze ci powiem, że jestem nawet pewny, że kiedyś wstrząśnie tym światem. Tak samo jak sąsiad wstrząsa światem, robi trzęsienie ziemi, kiedy już chciałem iść na dół. Nie, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź, gdzie ty, człowieku, idziesz? Dobra, idziemy szybko pomalować mamuśkę. Serek potem do kwiatuszka, żeby troszeczkę sąsiadowi zapachniał. Właśnie szybko teraz ogarnijmy sobie łazienkę. Tylko nie wiem, czy mi się to uda, szczerze wam powiem. Dobra. O nie! Nie wiem, czy się uda. O, dobra, dobra, dobra. To... Kurczę, mogłem tego obrazu w sumie nie malować. Dupa! Dupa! Nie, zepsułem to. Zepsułem to, bo najpierw powinienem za kulę się zabrać, a potem dopiero za to. No dobra, spróbuję to zrobić do końca. Już nie będę wychodził, bo to nie ma sensu. Patrzcie na Woody'ego, widzicie, jaki cwaniaczek, jaki jest pewny siebie? Widzicie, jaki jest pewny siebie? A zaraz go rzeczywistość zweryfikuje po prostu, tak. Ja już tutaj macham ręką, bo to jest mój trzeci odcinek dzisiaj nagrywany, więc widzicie, o, rage już są. Ale aktualnie bardziej się denerwowałem na księciu niż na sąsiadach, no więc... Zamknięte drzwi. Te drzwi prowadzą do sypialni, nie mogę z nich skorzystać. Po prostu wyłam zamki! Flamaster wsadzić tam do dziurki i pójdzie jakoś z górki. Ja to zrobiłem od tyłka strony, nie? Naprawdę, zacząłem budować dom od dachu. I już nie da się tego cofnąć, nie? Szczerze nie chciałbym oblewać kulą do kręgli jak te dzieciaki, no myślę, że nawet z 2 metrów to już by spowodowało poważne obrażenia głowy, co najmniej, i kilkaset szwów, jak nie kilka tysięcy. Ja no dobra, z tymi kilka tysiącami to już przesadziłem, no tak kilkadziesiąt, kilkaset, nie? O, sąsiad idzie wychłeptać się. O tak, sąsiedzie leży jak długi. Szkoda tylko, że jeszcze wstał. I podejrzewam, że nawet wynik będzie jeszcze gorszy. Koło 90% będzie tylko. No. Co tu jeszcze mamy? Jajka! A czemu on nie zobaczył tego? A, bo myśmy dzwonili po niego. To było zło, to było bardzo wielkie zło. Gdzie jest Woody w ogóle? W szafie.
To było wielkie zło. Sąsiedzie, czemu ty mi to robisz, krzywdę? O nie, o nie, o no, panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań, wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją, bim bam bom, bim bam bom. No, 91, czyli jest gorzej. Dobra, to nas nie zadowala, my chcemy 100%. Facet musi być zadowolony tylko przy i wyłącznie przy 100%, a nie przy 91. Do kuchni! Po jajuszka i po ser. Jeżeli w sumie by tak pomyśleć, to można by było z sera zrobić. Wrzucić po prostu ser do mikrofalówki, nie? Bierzmy to. Więc ja muszę zrobić to samo, tylko że muszę łazienkę zrobić na samym końcu jakby. Dobra. Raz. Dwa. Trzy. Dobra, tu nic nie ma, to tak. Idziemy tu, potem zaraz po telefon, potem pomazać te nuty. Mikrofalówka, mydło. W sumie wiecie co, ja to mydło dam w kuchni właśnie. Wydaje mi się, że tutaj się spisze najlepiej, bo sąsiad skończy właśnie w łazience, no więc tak naprawdę tu tego mydła nie trzeba, a tu by się naprawdę przydało. Czekajcie, czek powoli. Powolutku, sprawnie to zrobimy szybko. Woody, telefon weź. Yeah! Dobrze. Jajka do mikrofalówki. Spokojnie. Mydło tutaj. Musimy teraz ogarnąć tak, wiecie, w miarę szybko. Pomalujemy obraz mamuśki. Dobra, teraz chyba się uda, spokojnie. Dobra, zobaczymy, czy się uda, w każdym razie. Dobra, szybko. Czy się uda? Ja to robię na sprincie, ale... Dobra, spokojnie, uda się. On teraz będzie znowu grał. Poczekam, aż spadnie kula, piłka, Boże, piłka nożna. Kula do kręgli nie wpadnie przez okno. Pięknie. Szybko ten papier toaletowy. Tu już te nuty mamy zrobione. Kurczę, czy w ogóle to spadło do maksymalnej wartości, czy nie? Bo szczerze wam powiem, że nie wiem. Teraz on powinien wszystko zrobić po kolei, nawet powinno być gładko. Dobra, możemy obserwować zagładę sąsiada. Co się wydzierasz? Patrz, jaki bęben wychodzi, kurde. Trzeba było nie żreć tego kapuściniaku tyle. Od babulki i pierożków.
To musiało boleć, no. Myślę, że w sumie większy ból sprawiłoby sąsiadowi rozrzucenie klocków Lego na polu. To jest myśl, nie? Czemu twórcy nie pomyśleli, żeby tutaj dodać klocki Lego, nie? Sąsiad to by w ogóle stracił co najmniej palec, jak nie nogę. Do amputacji by była. Dobra, zadzwońmy. On pójdzie. Teraz walnie telefon. Czy się uda? Chyba powinno się udać. No dobra, Woody znowu cwaniaczek. Zobaczymy. Kuźwa, no nie! To jak ja mam to zrobić? No nie, no nie będzie znowu. Ja chwala cella. Nie będzie znowu, to kurczę. Chyba że ja mam skończyć tutaj. Jakkolwiek to nie zabrzmi dwuznacznie. Chyba że ja mam skończyć tutaj. Teraz. Zaraz! Zaraz jak mi... No, zaraz mi ekran wybuchnie, Woody, jak no, wybuchnie, pęknie. Jak pęknie, to będziesz oddawał mi 2,5 tysiąca. Nie ma problemu, Woody, nie ma problemu. No. Sąsiedzie, zamknij mordę, no co się kuźwa wydzierasz, co? To burdel jest czy co? 97, no. Tutaj to ta różnica, czyli innymi słowy. Dobra. Chcę sprawdzić tylko i wyłącznie, czy mydło będzie się dało tutaj podłożyć do korytarza. Jeżeli tak, to będzie dobrze i wydaje mi się, że spokojnie sobie poradzimy. I zobaczę, czy też by się dało tutaj podłożyć to mydło, no ale... Mydło najlepiej sprawdzi się na śliskich kafelkach, no dobra, a czy tutaj damy radę? Nie. No to dobra. No teoretycznie mogę próbować tutaj coś robić, no bo czasu mamy, spokojnie, damy sobie radę. Bierz telefon Woody. Kurde, tylko jak mam to zrobić, żeby... Powolutku. Ja muszę zrobić potem jeszcze jedno kółeczko, wiecie co, bo mi potem będzie brakowało czasu na wszystko. Papier. W apteczce nic nie było. W sumie zobaczymy. Spróbujmy! Ale nie, nie da się. Nie da rady. Szybko, szybko, szybko. Może się uda. Może się uda. Jeźdź. No kuźwa, Woody! Ja pierdzielę, no nie wytrzymam! I stało się to, co w hard modzie, nie? No po prostu ma... I dobra, giniemy. Woody... Trzeba było myśleć, kuźwa, a nie jak debil czytać to, przecież użyłem flamastra na tym obrazie. I czemu on przeczytał jego recenzję, solucję, zamiast po prostu się wziąć do roboty, no to nie wiem, no szlag mnie trafi zaraz.
O Jesus Christ, Woody, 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 ty masz zero mózgu. Ty masz zero, ja naprawdę myślałem, że ty jesteś mądrym człowiekiem. Ty nie jesteś mądrym człowiekiem, ty jesteś głupim człowiekiem. Jesteś człowiekiem, który nie ma za grosz kultury i szacunku do samego siebie, a to jest chyba najważniejsze w życiu, żeby ten szacunek i kulturę do samego siebie mieć, a jak nie masz do samego siebie kultury, no to jesteś idiotą, no. No i tyle, no, no i nie ma co szczępić ryja, no. Ach. Te odcinki tutaj wpadam ze skrajności w skrajność, nie jak od 10-15 minut, no to do 30 do 35 minut to trwa. Czyli tak, tutaj muszę skończyć. Spróbujmy. Spróbujmy. Spróbujmy! No nie wiem, czy to zda egzamin. Papier toaletowy szybko. Szybko dawaj Woody, szybko dawaj Woody! Nie mam telefonu, szybko! Ale powinno się udać, dobra, spokojnie powinniśmy dać radę. Dzwoń! Dzwoń, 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 dzwoń. Sąsiedzie, Boże, Woody. W sumie też możesz być sąsiadem, bo jesteś Woodym, nie? Sąsiadem sąsiada. Makarena, dobra. No musi poczekać i kulę do kręgli zostawimy na sam koniec. No nie wiem, no czy to się sprawdzi. W każdym razie sąsiad powącha roślinkę, pójdzie się wyżygać do kibla. A kibel zapchany, no to wiadomo co się stanie. Gówno plus żygi równa się... No chyba nie muszę mówić co. Jak walla cella, ej. Jedziesz do góry, Malina, jedziesz do góry, Malina! No nie, no nie uda się. Jezusie Chrystusie. To jak ja mam to zrobić? To tu muszę skończyć. Czekajcie, bo jak kurczę się... No to tu muszę zacząć. Cholera, nie wiem. Jestem znowu w kropce. Jestem znowu w kropce, nie? Totalnie. No nie będzie... Może będzie... Będzie 97, ale nie będzie 100, nie? No to ja muszę zacząć od tego, potem iść tu, tu, tu i to powoli dopiero, i żeby skończyć na kiblu. No i znowu się wyglebał. Kurczę, sąsiad się nie uczy na błędach, już tyle razy na tym mydle leżał. Już tyle razy te jajka w mikrofonówce rozwalił, właściwie Woody rozwalił. No, że już powinien po prostu mieć to wszystko obcykane w jednym paluszku, a co się to jest głupi, się nauczył na własnym błędach. Bla, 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 bla.
No mówię, 97, nie? Czy się sprawdziło? Coraz lepiej. No to ja muszę zacząć od fortepianu, no to nie ma innego wyjścia tutaj. To będę musiał robić wszystko na... To ja muszę wziąć wszystkie przedmioty i iść dookoła. Jeszcze raz i potem zacząć robić swoje, nie? I tutaj mydło. Ale przecież... No ale przecież on wtedy... On ogarnął tą piłkę, to on przecież tutaj nie dał rady dojść. Nie mam pojęcia, jak to się stało. Bardzo dziwne rzeczy się tu dzieją. Totalnie dziwne. W sumie zostawmy to, bo on i tak nie chodzi tutaj. No dobra, mydło damy do kuchni, ale... On tu nie chodzi. Flamaster, no dlaczego? A, bo ja nie wziąłem z komody. Tu się puknij, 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 paknij, paknij, pakito, yeah. Idź, idź! Woody, czemu ty się nie słuchasz mnie? Słuchaj się mnie, ja jestem twoim panem. Nie no, nawet nie próbuj, co ty robisz, człowieku? Ja nie wiem, co się dzieje, nie? Woody jest pijany. Woody jest pijany. Woody! Nie nagrywaj odcinków po alkoholu, no proszę cię. Dobra, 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 szybko udało mi się. Tutaj powinno się zacząć. Czy się skończy? Szczerze wam powiem, że nie wiem. Spróbujmy, no spróbujmy, na innego wyjścia nie widzę. Podejdź, Woody, do tej piłki. I sobie zadzwonię zaraz. Sobie zadzwonię, no sąsiad już takiego wścieku dostaje. Pytanie, którą stroną pójdzie. Chyba teraz znowu zrobię dupę. I teraz pójdzie do telefonu, i potem się znowu tu wróci. Nie, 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 to nie ma prawa bytu, nie? I ta muzyka taka.
Szczerze, jakbym zostawił to, to chyba by się udało. Chyba by się udało! Chyba by się udało! Ale się nie udało. Idzie do góry. Dobra, siedzimy w szafie, co to kurde mole, co będę tutaj się ginął? Czy wychodził? Pełny relaks, pełna profeska, drodzy kochani, wywalone. <laughs> Pełna profeska na wywalone. No dobra, popatrzymy sobie, jak sąsiad tutaj się... Kula armatnia, BUM! A nie! Nie wiem. Szczerze powiem, nie wiem. No to i tak by nie doszedł tutaj. Nie no, doszedłby! Dobra, doszedłby. No dobra, czyli ja znowu zrobiłem jakieś dziwne rzeczy źle. Nie wiem, co ten sąsiad naprawdę robił z tymi swoimi klapkami, durnymi buciorami na... Tu na ścianę, jak widzicie, no chyba musiał się wycierać, bo nie ma... Nie no, ma wycieraczkę. Wycieraczka, I znowu odcinek wyjdzie powyżej 300 minut. No kurczę, nie mam na to wpływu totalnie, nie? Choćbym chciał, no to nie mogę. Tu. 100%? No to teraz to mnie kuźwa zadziwiło. Zadziwiło mnie to, ta gra mnie zadziwiła. Wszyscy mnie zadziwiliście. Jakim cudem to się stało? Przecież... Ej, ja nie wiem, co się dzieje, nie wiem, czy jest... Ej, kurde, to jest fart, nie? To jest boska interwencja wręcz, no nie boska interwencja, nie? Gra się chyba naprawdę zlitowała nade mną. Powiedziała, kurczę, dajmy mu już w końcu zaliczyć, niech się chłopak nie męczy, nie? Kurde, chłopak, facet, kurde, już jestem facetem, no co, o chłopak, mam 24 lata. Już jestem facetem, a nie... Facetem, mężczyzną, dorosłym mężczyzną, a nie kurczę chłopcem. No więc będę mówił na siebie mężczyzna, facet, tak dokładnie. Bądźmy jak facet, znakomicie. Pułapki 8 na 8, prestiż 100%, nie wiem, jakim cudem to się stało. Naprawdę, gra się zlitowała nade mną, tak jest. Ja nie powiem, że to umiejętności, nie, bo to gra się zlitowała nade mną. Dobra, umiejętności niech będzie. Już nie będę taki skromny, to są umiejętności, wszystko ładnie, pięknie. Okejka. No więc, drodzy kochani, to był przedostatni odcinek pierwszego sezonu w grze. Oczywiście zaliczymy sobie w następnym odcinku kolejny, czyli ostatni już odcinek sezonu, a potem będziemy się brać za kolejne. Oczywiście za ukończenie pierwszego sezonu otrzymamy nagrodę pewną, ale nie, nie będą to precle, nie będzie to pizza, będzie to coś zupełnie lepszego. Więc drodzy kochani, mam nadzieję po prostu, że ten odcinek wam się z sąsiadów podobał. Ja był Rennegat, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mua, całusy, papa, bajo!